Program Media Gallery doczekał się nowej aktualizacji. Wersja 1.3 została zastąpiona nową, oznaczoną symbolem 1.4. Aktualizacja, jak widać, zajmuje 298 MB, więc zaczniemy od pobrania aktualizacji i dowiemy się, jakie nowe funkcje zostały wprowadzone. Na ekranie powitalnym pobieranie aktualizacji, informacja o tym jest w lewym górnym rogu, że aktualizacja jest pobierana. 19 stycznia 2011 roku pojawiła się nowa aktualizacja do programu Media Gallery. Oby aktualna wersja 1.3 zostaje zastąpiona nową o oznaczeniu symbolem 1.4. W tym momencie trwa pobieranie aktualizacji. Po zainstalowaniu sprawdzimy, jakie nowe funkcje czekają nas w nowej wersji. Kilka słów o obecnej wersji programu Media Gallery. Aktualna dostępna wersja na modelach z jesieni 2010 to wersja 1.3, oznaczona tym symbolem, i zobaczmy, jak się prezentuje. Mamy tutaj możliwość przeglądania zdjęć i filmów. Widok przeglądania może być dużych ikon, standardowych bądź małych. Mamy to bardzo logicznie rozmieszczone, ponieważ pionowo po lewej stronie widzimy rok, który możemy wybrać, i miesiąc po miesiącu, w którym możemy zobaczyć zdjęcia. Dzięki temu w ten oto prosty, przejrzysty sposób mamy szybki dostęp do wszystkich zdjęć i materiałów wideo zgromadzonych na naszym komputerze. Mamy dodatkowo etykiety. Te etykiety są czytane z programu PMB. Oceny również, ilości gwiazdek otrzymane są katalogowane. Następnie możemy wyświetlać dane foldery, które są zlinkowane do tego programu, więc jeśli ktoś woli przeglądać w bardziej konwencjonalny sposób, to również ma możliwość przeglądania tego standardowo. Możemy ograniczyć zdjęcia do wyświetlenia tylko tych, gdzie został rozpoznany uśmiech, bądź też tylko do tych zdjęć, na których zostały rozpoznane twarze, bądź możemy wyświetlić same zdjęcia, bądź tylko i wyłącznie same materiały wideo. Muzyka. W muzyce mamy dostępne kanały SenseMe, w których to mamy różne nastroje słuchania muzyki. Dzięki temu nie trzeba wyszukiwać utworów po takich kategoriach jak wykonawca, album czy też gatunek. Wystarczy wejść na kanały i wybrać odpowiedni nastrój do danej chwili. Dodatkowo mamy możliwość wyszukiwania danego utworu.
Jeśli dany utwór jest na naszym komputerze, znajdzie się tutaj. Jeśli nie, serwis automatycznie szuka danego wyrażenia również w serwisie YouTube, a tam mamy dostępne filmy z tym wyrażeniem, które wpisaliśmy. Tak pokrótce prezentowałaby się aplikacja Media Gallery w obecnej wersji 1.3. Oczywiście mamy możliwość w przypadku prezentacji zdjęć, mamy możliwość sterowania gestami. Działa to poprzez uruchomienie. Wystarczy wejść w zakładkę ustawienia.
Dobrze, komputer mamy uruchomiony.
Zatrzymajmy może ten film na chwilę. Możemy wejść w zakładkę ustawienia i ustawienia programu. Przejdźmy na obecny utwór i dajemy użyj sterowania gestami. Czas wyświetlania możemy ustawić, efekty przejścia, efekt przejścia bez efektu, przesuwanie w poziomie, czas wyświetlania, tutaj kilka trybów, zarządzanie treścią, foldery do monitorowania, następnie wymuszenie aktualizacji, oprócz tego przeglądarka, jak mają być wyświetlane foldery według daty utworzenia bądź modyfikacji, jak ma prezentować się ekran główny, czyli jakie mają być zdjęcia wyświetlane, jakie zasoby możemy wyświetlać, czy powiadomienia mają się pojawiać na głównym ekranie, kolor biały czy czarny aplikacji, czy mają być dodatkowe efekty, informacje ogólne, czy program cały czas ma się dodawać informacje o nowych materiałach, czy mają się pojawiać na pasku VAIOGate, czy na przykład aplikacja ma automatycznie uruchamiać się po określonym czasie. Tak pokrótce wyglądałyby informacje na temat sterowania programem. Możemy aplikacją przesuwać gestami prawo czy lewo, a do uruchamiania również zdjęć. Aktualizacja programu Media Gallery dobiega już końca. W tym momencie następuje instalacja pakietu uaktualniającego. Przechodzimy przez proces instalacji. Poprzednia wersja jest usuwana Media Gallery, zastępowana jest nową wersją. Widzimy to w tej chwili. Następnie wykonywana jest instalacja nowej wersji programu. Można zauważyć, że tak naprawdę nie jest to uaktualnienie, jest to odinstalowanie obecnej wersji 1.3 dostępnej na modelu VAIO i zainstalowanie całkowicie nowego programu Media Gallery, jeśli chodzi o jego działanie. W tym momencie aplikacja zapisała bądź też pobrała sobie z poprzednich informacji o analizie utworów informacje na ten temat, aby na nowo specjalnie nie była potrzeby tworzenia całej bazy danych, jeśli chodzi o zdjęcia, rozpoznawanie twarzy w Media Gallery, jak również słuchanie muzyki po nastrojach, więc aplikacja korzysta z wiedzy, którą VAIO uzyskało na temat rozpoznawania multimediów do tej pory. Po całej procedurze instalacji komputer uruchamiamy na nowo. VAIO został uruchomiony ponownie. Aktualizacja, jak widać, została zakończona pomyślnie. Możemy przystąpić do uruchomienia programu Media Gallery przyciskiem VAIO. Jak widzimy, to nie było aktualnienie, to jest całkowicie nowa instalacja programu Media Gallery, co oznacza, że prawdopodobnie program został przebudowany od zera. Pojawia się pierwszy kreator, przejdźmy przez niego dalej. Przejdźmy kolejny krok. Tutaj mogliśmy zobaczyć nową zakładkę odnośnie analizy treści, ponieważ o tym już kilka razy wspominałem. Komputer VAIO sprawdza importowane materiały do komputera, rozpoznaje różne informacje na temat naszych multimediów. Z informacji, które tutaj widzimy, mamy obrazy, wideo, muzyka. Folder biblioteki został dodany, więc będzie jakaś inna struktura dodania materiałów. Ustawienia sieciowe. Ten program niby do przeglądania zdjęć wydaje się bardzo prosty, jednak tak naprawdę zdjęcia, które wyświetla ta aplikacja, możliwe są do pobierania z lokalnej sieci poprzez DLNA, co oznacza, że zdjęcia, które możemy widzieć w tym programie, to nie tylko zdjęcia z tego komputera, ale również z komputerów z innych pomieszczeń. Możemy już zakończyć. Tutaj zgadzamy się na uruchomienie silnika VAIO Analysis, który będzie właśnie sprawdzał różne informacje na temat naszych multimediów, takie jak analiza twarzy, uśmiechu, rozpoznawanie osób, jak również sprawdzanie nastrojów muzycznych. Dobrze, aplikacja została uruchomiona. Na pierwszy rzut oka wygląda identycznie. Sprawdźmy, czy uaktualnienie zostało zainstalowane. Tak, obecnie mam wersję 1.4.1. Jak widzimy, pojawia się nowe logo z informacją o nowej funkcji, która dostępna jest w tym programie. Zaraz przyjrzymy się jej nieco bliżej.
Przejdźmy na zakładkę zdjęcia i filmy, etykiety i oceny, podfoldery, tu jest mniej więcej podobnie. Mamy tutaj etykiety na dole, jakie są dostępne i oceny, widoki duże, możliwość odtwarzania muzyki, odtwarzania po nastroju, wykonawca, gatunek, w porządku, narzędzie wyszukiwania, również podobne. Jak widać, silnik działa teraz całkowicie inaczej, jeśli chodzi o treści internetowe. Znajduje o wiele, wiele więcej materiałów dostępnych poprzez serwis YouTube. Spróbujmy sprawdzić teraz, a to jest następne wyszukiwanie, czy zmienia się cokolwiek w ustawieniach programu. Pierwszy ekran wygląda dość podobnie. Możemy ustawić program Media Gallery jako wygaszacz. Następnie kolory menu są identyczne. Kolejna zakładka również się nie różni. Wyświetlanie tych katalogów również. Sterowanie gestami. Zarządzanie treścią i dział aktualizacji. Więc jakby przeglądając program tak na szybko, można powiedzieć, że aplikacja jest bardzo zbliżona do poprzedniej. Jeśli chodzi o wygląd, nie została zmieniona praktycznie w ogóle. Jednak sama informacja o tym, że aplikacja jest całkowicie nową instalacją, może oznaczać, że jest to program, który będzie pracował o wiele bardziej stabilniej, o wiele szybciej, jeśli chodzi o swoje działanie. Więcej informacji na ten temat zobaczycie w kolejnych newsach na VAIOBLOG.